Chciałem odrobinkę zacząć może rozmowę na temat etyki zawodów prawniczych.
Może żeby odrobinkę
Etyka zawodów prawniczych jest ostatnio tematem bardzo delikatnym, jako że przez niektóre przypadki jest naruszona i społeczeństwo coraz bardziej wątpi w ideę etycznego prawnika, gdzie prawnik ostatnio stał się, nie wiem czy tak może ostatnio, osobą, której zależy tylko i wyłącznie na własnym interesie, tylko na tym, żeby zarobić jakąś kwotę i nie liczy się za bardzo z interesami klienta, o ile na tym nie zarobi.
szef
W oczach społeczeństwa prawnicy to jest w jakiś sposób elita bogactwa, a nie tylko elita intelektualna. Ostatnio mówi się, że prawnicy nie protestują w kwestii jakichś reform, czy to emerytalnych, czy to strukturalnych, bo jest to grupa najlepiej wykształcona, ale jednocześnie najcichsza. Prawnik jako zawód, czy to sędzia, prokurator, notariusz, nie wyjdzie na ulicę i nie będzie krzyczał, bo to zepsuje jakąś renomę, którą sobie wypracował. A żaden prawnik nie może sobie pozwolić na coś takiego, jest to zawarte w przepisach, żeby zamieścić jakąkolwiek reklamę swojej osoby. Jednostka podejmuje rolę zawodową, kiedy już w znacznym stopniu ukształtowały się jej predyspozycje osobowościowe. Czyli jakie są te predyspozycje osobowościowe prawnika? Czyli musi mieć odpowiednią hierarchię wartości. Powinien mieć. Aczkolwiek, jak już mówiłem, w oczach społeczeństwa nie wszyscy je mają. Odpowiednia postawa społeczna, czyli żeby pierwszą rzeczą, o którą będzie walczył, to dobro społeczne. Aspiracje jest to kwestia bardziej osobista, jest to kwestia zawodowa, co chce osiągnąć, gdzie chce działać. Motywy, identyczna sytuacja jak z postawą, dobro społeczne, czy też kwestie finansowe. I kwestia potrzeb, tak jak w każdym zawodzie, prawnik ze względu na to, ile zajmuje wykształcenie prawnika, łącznie ze studiami i aplikacją, ma jakieś oczekiwania finansowe w kwestii tego, w kwestiach zawodowych. Jakie są najważniejsze zasady etyczne? Mimo wszystko dla większości zawodów zaufania społecznego zasady etyczne są podobne. Tajemnica zawodowa obowiązuje wszystkich prawników, mediatorów, lekarzy, księży.
Zachowanie bezinteresowności. Mimo wszystko, nawet jeżeli sędzia, prokurator mówią o interesach danej strony, nigdy nie mogą wziąć pod uwagę interesów swoich. Zawsze jeżeli sprawę dotyczy na przykład jakiejkolwiek osoby znajomej, czy sędzi, sędziego, to sędzia musi poprosić o wyłączenie ze sprawy, bo jeżeli by taka sprawa wyszła, to miałby pewne dyscyplinarne konsekwencje. Zasady uczciwości to chyba nie trzeba tłumaczyć. Każdy to sobie dopowie na swój własny sposób. Zakaz demonstrowania przez adwokata stosunku do oskarżonego. Choćby adwokat myślał, że oskarżony jest taki, owaki, popełni nawet nie wiadomo jak straszne przestępstwo, to nie może tego demonstrować, musi cały czas działać w interesie oskarżonego. Bezwzględny zakaz korzystania z reklamy. O tym już wspominałem, żaden prawnik nie może się reklamować, nie może ze swoim wizerunkiem postawić billboardu, nic z tych rzeczy. Etykę prawniczą tworzą normy etyczne określające obowiązki prawnika wobec klienta, czyli kompetencje zawodowe, to co prawnik sobie wykształci podczas studiów, praktyk, aplikacji. Staranności prowadzenia sprawy, od tego tak naprawdę zależy jego interes. Mimo że powinien myśleć tylko i wyłącznie o interesie klienta, to jeżeli będzie starannie prowadził sprawę, wyrobi sobie jakąś markę, renomę i to jest jak najbardziej w jego dobrym interesie. Wnikliwej konsultacji. Każdy zawód zaufania społecznego, tak jak mówiłem, prawnik, mediator czy lekarz musi skonsultować wszystko ze swoim klientem, bo to na jego korzyść ma działać, w jego imieniu. Dyskrecji. To już kwestia jest oczywista. Lojalności to nie tyczy się wszystkich zawodów prawniczych, tylko zawodów prawniczych, gdzie prawnik kogoś reprezentuje, tak jak radca prawny, adwokat, musi być lojalny względem swojego klienta. Szczerości, uczciwości. Z tą szczerością nie byłbym aż tak przesadnie wnikliwy, ponieważ adwokat ma być szczery na tyle, żeby nie zaszkodzić swojemu klientowi. Nie może wprowadzać aspektów, gdzie zaszkodziłby swojemu klientowi. Na przykład jest coś takiego jak w ELSA nie stosuje się czegoś takiego jak określenie sponsora, ponieważ ELSA jest organizacją non-profit. Używa się określenia partner strategiczny.
Mhm.
Znaczy dokładnie to samo, ale mimo wszystko inaczej brzmi, inaczej jest rozumiane i nie powoduje żadnych późniejszych
Ale inaczej brzmi, tak. No inaczej jest interpretowane później, tak. Mhm.
Ale jest też inna pozycja tego podmiotu.
konsekwencji.
On w jakiś sposób, będąc partnerem, ma wpływ na tę konferencję, a nie czy tam na jakieś przedsięwzięcie, a nie tylko czysto interesowe.
Ale w takim przypadku sponsor też miałby wpływ, prawda?
Na uczelni, ja mogę tylko powiedzieć ze swojego doświadczenia uczelnianego, różne kancelarie adwokackie, notarialne mają prawo przedstawić swoją kancelarię, ale to jest również, mimo że zahacza to w jakiś sposób o reklamę, jest to akcja informacyjna, ponieważ studenci muszą gdzieś odbywać praktyki, później będą gdzieś pracowali również podczas aplikacji. Jest coś takiego, że studenci mają pod nadzorem jakiegoś prawnika, czy to adwokata, czy notariusza radcy, studenckie poradnie prawne, gdzie tych porad udzielają i w jaki sposób jest to kontrolowane, ale mimo wszystko to oni tych porad udzielają.
Tak, ale wszystko to odbywa się pod kontrolą pracowników naukowych,
Tak, oczywiście.
Nie samodzielnie, nie na własny rachunek.
prawda? Nie mogą tego sobie robić sami.
Że tak powiem wyrażę, no
Prawda.
Samowolnie.
niekoniecznie finansowy. Nie?
Komornikiem
Mimo wszystko cały czas odbywa się to bezpłatnie w studenckich poradniach prawnych.
Nie, nie, okej, no dlatego mówię, że na własny rachunek, niekoniecznie finansowy, czyli po prostu własnym nazwiskiem firmują te porady, nie?
Tak, tak.
W jaki sposób trzeba było się tam
Czyli jeszcze nie. Cały czas jest ta korekta, tak, ale jest ta korekta tej osoby
Cały czas nabywają tego doświadczenia.
Nie, tam trzeba było dostać służbę komornika na stworzyć praktykę, aplikację nie?
nadzorującej i w razie wątpliwości korygującej ich, powiedzmy, wskazania. No tak.
I wtedy, ale to dotyczyło takich, wiesz, sytuacji sprzed tego zaplecza.
Nie, później.
Tutaj może dodam jeszcze jedną rzecz odnośnie kodeksów etyki prawników. W kodeksie etyki sędziowskiej jest również coś takiego jak, pozwolę sobie przeczytać, paragraf 19. Sędziemu nie wolno przyjmować jakichkolwiek korzyści mogących wywołać odczucie, że stanowią próbę wpływu na jego osobę. Sędzia powinien dbać również o to, aby członkowie jego najbliższej rodziny nie przyjmowali takich korzyści. I 22. Sędzia nie może należeć do jakiejkolwiek organizacji działającej poza obowiązującym porządkiem prawnym lub w jakiejkolwiek formie ją wspierać. Tutaj są przepisy dotyczące w jakiś sposób życia prywatnego sędziego sędzi, które mimo wszystko w jakiś sposób go ograniczają.
Czy sędzia może wykonywać na przykład, to znaczy wykonywać usługi na przykład poprzez szkolenia na zewnątrz?
Może za zgodą prezesa sądu.
Owszem, o ile w żaden sposób nie przeszkadzają w wykonywaniu obowiązków zawodowych i nie naruszają dobrego imienia sędziego, sędzi. Czyli głównie sprowadza się to właśnie do działalności edukacyjnej, do prowadzenia wykładów i szkoleń. Są prowadzone szkolenia przez kadrę sędziowską, na przykład dla aplikantów, dla radców prawnych, dla notariuszy.
Znaczy, wiesz co, zawsze można to odwrócić tak, chyba że osobą zlecającą szkolenie jest osoba, wobec której sędzia prowadzi sprawę.
Aha.
No bo wtedy ta osoba, wobec której jest prowadzona sprawa, zleca mu szkolenie i może to być potraktowane jako przyjęcie korzyści.
No i taką sprawę mamy w Szczecinie, jak już sobie otwartym tekstem mówimy.
Ja też chodziłem na szkolenie wykorzystywania
Mhm.
Dokładnie.
Sędzia, która jest zaprzyjaźniona osobiście
na szkolenie
Z mediatorem.
w wierze i w przyjaźni z mediatorem, ten mediator, który rujnuje organizację mediacyjną i w efekcie zostaje członkiem zarządu, zleca sędziemu prowadzenie zajęć dla mediatorów,
nowego spółek Skarbu Państwa. Gdzie wykorzystać sędziego. No i to prawo pracy, było praktycznie codziennie, tam
Na uczelni?
a następnie sędzia, nawet nie na uczelni, w tej organizacji, a
Tak. No w tej organizacji też.
układu no i pogadaliśmy.
następnie sędzia zleca tej mediatorce prowadzone mediacje.
Mhm.
Jest to interes finansowy jak cholera. Ale właśnie problem polega na tym, jakby po to tą konferencję robimy, bo nikt na to nie zwraca uwagi.
Nawet prezes
Znaczy,
I sędziowie czują się w tym absolutnie poza jakimkolwiek
bezkarny.
Popularne, a to popularne.
nadzorem i nie widzą żadnego problemu z tego. To jest mniej więcej to, co zaprezentował Janusz, jest tego klinicznym przykładem.
Jest świetnie pracownik KRS.
Oni po prostu nie rozumieją, że to w ogóle mógł być jakiś problem.
Mimo wszystko. Po prostu chciałem tylko to podkreślić.
To, co jest bardzo urzekające w tym środowisku prawniczym, to to, że wczoraj taki wątek powstał, nie pamiętam, kto to mówił, dziewczyny, savoir vivre.
Znaczy, wszystko nie takie problem.
W tym środowisku jest bardzo wysoko postawiona kwestia jednak savoir vivre i dotrzymywania słowa.
Jakoś rozwiązać.
Rzeczywiście w ramach walki oni rozmawiają ze sobą, mój przeciwnik procesowy, ale jak Państwo wiecie, oni są przyjaciółmi, to nie muszą tego ukrywać, poza tym, że ludzie to źle przyjmują, więc oni wolą tego nie okazywać.
Nigdy nie byłem na to, sobie co zrobić. No, skorzystać z takich wszystkich no teraz.
Ale to im nie przeszkadza być przeciwnikami procesowymi w sądzie. Prawdą jest, że przynajmniej jest to środowisko pod tym względem przewidywalne. To znaczy, jeżeli przepis prawa daje mu możliwość określonego działania, to on to zrobi. Jeżeli coś zrobi, to stosując do tego przepis i odwoła się do tego przepisu. I w określonych sytuacjach, choćbyśmy wiedzieli na przykład, że to jest z naszego punktu widzenia nieetyczne, to można jak 2 plus 2 równa się 4 dowiedzieć się i przewidzieć, że on tak zrobi. Na przykład kwestie rozwodowe. To, że adwokat będzie w sytuacji rozwodu namawiał stronę, żeby złożyła oskarżenie prywatne o znęcanie i przemoc domową, albo że w sytuacji wniesienia wniosku o uregulowanie kontaktów przez pana będzie namawiał stronę, by złożyła pozew rozwodowy, bo on zablokuje tamto postępowanie. To są, można powiedzieć, takie elementarne reguły, które funkcjonują. Mediacje wchodzą tam, gdzie te reguły nie działają. To znaczy adwokat reprezentujący stronę, on wie, jak zachowa się przeciwnik procesowy i chce tego uniknąć. I dlatego jedynym sposobem, żeby tego uniknąć, jest właśnie na przykład mediacja. I ja pamiętam teraz, jak mieliśmy to spotkanie z panią sędzią, która mówiła, wy mediatorzy walczcie ze sobą o interesantów, co było dla mnie absolutnie skandaliczne w ogóle, że sędzia coś takiego może powiedzieć do ludzi na publicznym spotkaniu. Oni w ogóle nie mają poczucia odpowiedzialności za swoje słowa, co niektórzy oczywiście, znowu nie chcę uogólniać. Ale niestety tak się dzieje, również wśród sędziów, że oni po prostu chlapią to, co wynika z ich doświadczeń osobistych. Sędzia jest po to, żeby rozstrzygać konflikty w procesie. Dla niego oczywistym jest, że to są przeciwnicy procesowi i oni ze sobą walczą. On się trzyma na odległość, ale mówi walczcie, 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 tak? A z naszego punktu widzenia tak po ludzku on robi straszną rzecz, bo on napuszcza ludzi na siebie.
Kwestia jest taka, że niekoniecznie musi napuszczać ludzi na siebie. Może też zachęcać, żeby ludzie walczyli o swoje racje, jeżeli mimo wszystko sędzia też to ocenia.
O klientów. O klientów, nie o rację.
Kwestia jest taka, że czasem ludzie boją się powiedzieć, czasem nie mają reprezentantów swoich w sądzie, czasem występują w sądzie bez adwokata i czasem sędzia zachęca.
No. Tak.
Nie, często gęsto nie powinien,
Ale zachęca do czego?
żeby strona powiedziała, czego oczekuje.
Ale to nie, w tym nie ma nic złego.
No tak, ale normalnie ta strona by się w ogóle nie odezwała. Zostałaby w jakiś sposób przytłoczona argumentami, retoryką drugiej strony. I często gęsto jest to powiedziane, sędzia mimo wszystko musi też się wykazywać jakimś doświadczeniem. Nie tylko w kwestii prawa, ale również w kwestiach życiowych.
Wiadomo. To prawda.
Zwłaszcza jak o wcześniej wspomnianych sądach rodzinnych.
Tylko dla mnie zdumiewające jest to, że jest wiele przypadków osób, które po prostu myślą kompletnie nielogicznie. To jest dla mnie zdumiewające. Dam przykład. Sędziowie zarzucają mediatorom, że mediatorzy powodują przewlekłość postępowania. Ale nie rozumieją, że jeżeli skierują sprawę do mediacji, załóżmy mają 100 spraw i skierują 100 spraw do mediacji i 50 z nich zakończy się ugodą. Już tak liczę, powiedzmy, to i tak jest dobry wynik. 50%. To im tych 50 spraw stanie. Oni mają 50 zakończonych spraw. To jeśli oni mówią, że to powoduje przewlekłość, to to jest nielogiczne dla nich. Bo w pozostałych 50 sprawach sędzia, kierując sprawę do mediacji, może od razu wyznaczyć termin rozprawy.
No to jest absurd.
Nie ma żadnej przeszkody. Nie ma żadnej przewlekłości. Ale do nich to nie dociera. Choć to jest logicznie banalne i proste. Oni mają naładowane głowy prawem, oni w ogóle chodzą w chmurach, ale logiki w tym nie ma. Albo na przykład dam taki przykład. Na rozprawie, kiedy są małżonkowie i spierają się o kontakty, zgodnie z prawem wymagane jest współdziałanie rodziców. Rodzice, żeby nie były ograniczona władza rodzicielska, powinni ze sobą współdziałać, powinni stworzyć plan wychowawczy. I sędzia zwraca się do kobiety, która jest w konflikcie ze swoim mężem i mówi jej tak: proszę pani, niech pani z nim nie rozmawia, niech pani nie powoduje żadnych konfliktów. Po prostu niech pani, oczywiście, niech pani nie podejmuje żadnych działań,
Znasz taki przypadek? Skąd?
Tajemnica mediacyjna.
bo ludzie o tym mówią.
Ale ludzie też przeinaczają.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Wyolbrzymiają.
Nie, tu nie ma żadnego wyolbrzymiania. To jest logiczne w tym kontekście, to jest logiczne. Sędzia na rozprawie, widząc, że dwie strony są bardzo skonfliktowane, mówi: trzeba was odseparować, żebyście nie byli skonfliktowani. Proszę do niego nie dzwonić, proszę do niego nic nie wiem, nie pisać, proszę nie prowokować tych awantur, tak? To jest logiczne. Ale pani sędziemu mówi, proszę Wysokiego Sądu, ale my mamy współdziałać, ponieważ kodeks rodzinny nam to nakazuje. Sędzia zobowiązał mnie, przysyłając mi wezwanie na rozprawę, złożyć plan wychowawczy, czyli plan współpracy. A teraz sędzia nam mówi, że mamy nie współpracować. Logiczne to jest?
No, sam znasz odpowiedź.
No.